Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał
I radujmy się.
Do siebie przysługuję służbę, chcę ją dobrze pełnić. Proszę Cię, Panie Jezu, o łaskę skupienia, by myśli moje były przy Tobie, by oczy moje były zwrócone na ołtarz, a serce moje oddane tylko Tobie.
Wszystko zaczęło się dziewięć lat temu na spotkaniu Galilei dla młodych w Szczebrzeszynie. Tam pierwszy raz usłyszałem Słowo Boże jako bezpośrednio skierowane do mnie, dotykające serca w sposób, w jaki żadne inne słowo wypowiedziane przez kogokolwiek nigdy nie było w stanie. Słowa te pochodziły z Psalmu trzydziestego siódmego. Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, On sam będzie działał. I od tamtej pory są one dla mnie bardzo ważne i często do nich wracam. Dziękuję mojej rodzinie za wszelkie wsparcie od was otrzymane, zwłaszcza babci Marysi oraz mojej siostrze Marcie. I najważniejsze podziękowania są skierowane do moich rodziców, bo to przez was Bóg dał mi życie i to wy mnie wprowadziliście do kościoła. Nauczyliście mnie, jak kochać, czym jest domowe ognisko. Daliście mi wszystko, chociaż sami nieraz nie mieliście nic. Nikt we mnie nie wierzył tak jak wy. I nikt nie zrobił dla mnie tyle, co wy. W kościele na zachodzie istnieje zwyczaj, chociaż może trochę zapomniany, według którego neoprezbiter wycierał swoje namaszczone w dłonie w płócienny materiał i następnie w czasie mszy prymicyjnej ksiądz wręczał go swojej mamie jako wyraz wdzięczności za jej trud i poświęcenie. Tam, gdzie ta tradycja jest jeszcze żywa, gest ten jest uważany za najwspanialszy dar, jaki może przekazać syn swojej mamie. I dzisiaj ja też to robię.